Patrzcie, kogo my tu mamy. Nasz pastuch. Zresztą potrzebuję właśnie kogoś takiego jak ty.
Się niczego nie dowie.
Czego ode mnie chcesz? Wciąż masz problemy ze strażnikami miejskimi?
Sam zaraz załatwię ci problemy, durniu. Szukam pewnego gościa. Nie mogłem go znaleźć w mieście, a ci durnie tutaj też nic nie wiedzą. Jest szczupły, ma ciemne włosy i nosi czerwoną zbroję. O ile wiem, był skazańcem w starej kolonii.
Że ja mam lepiej.
Jego imię zaczynało się chyba na D.
Czy ma na imię Dexter?
Możliwe, że tak ma na imię, nie jestem pewien. Będę musiał poczekać, aż stanę z nim twarzą w twarz.
Coś jeszcze?
Tak, ty pyszałku. Potrzebuję broni.
Nikt nie chce wiedzieć.
Potrzebuję prowiantu. Trochę złota też by nie zaszkodziło.
Naprawdę nie mój problem.
Oto 10 złotych monet.
Ty biedaku, zatrzymaj te grosze. Mam lepszy pomysł.
To mnie wcale.
Niedaleko stąd jest jaskinia. Zakopałem tam swoje rzeczy. W jaskini jest niebezpiecznie i nie mogę tam iść sam. Chcę, żebyś mi pomógł.
Wcześniej czy później musiało się to zdarzyć.
Chodźmy do twojej jaskini.
Nie wiadomo już, komu można ufać.
Ruszajmy.
Nie mam czasu na takie rzeczy.
Nie, ale on oczywiście wie wszystko lepiej.
Powinien był wiedzieć lepiej.
To rzeczywiście prawda.
Nie wiem, ty mi powiedz.
Znowu jedna z tych głupich bestii. A! A! Jedna bestia mniej. Patrz, mój przyjacielu. Oto ta jaskinia. Tu masz kilo. Rzeczy zakopałem gdzieś w środku. Miejsce oznaczyłem krzyżykiem. Na co czekasz? Właź do środka i przynieś moje błyskotki.
A co z tobą?
Ktoś musi pilnować tyłów. A teraz właź do środka. Zabieraj się z... Znowu jedna z tych głupich bestii. Jedna bestia mniej.
Znowu jedna z tych głupich bestii. Jedna bestia mniej.
Ach, sądzę, że coś znalazłem.
Czemu tak długo cię nie było? Znalazłeś coś?
Tak, wykopałem sakiewkę ze złotem.
Dawaj ją.
Proszę.
Dobrze. To znaczy, że wciąż są tutaj. Okazuje się, że jednak na coś się przydajesz. Dobra, słuchaj. Zakopałem więcej złota w innych skrytkach, a ty je dla mnie znajdziesz. Dobra. Na małym jeziorze z dwoma wodospadami jest wysepka. Tam powinna być moja skrytka. Na płaskowyżu znajdziesz dwa kolejne miejsca, w których coś zakopałem. Pierwsze miejsce leży za tamtą farmą, a drugie w pobliżu wejścia na przełęcz przy wodospadzie. Są tam schody prowadzące z pól do onara. U podnóży schodów jest wgłębienie, a w nim kolejne miejsce. Będę na ciebie czekać na rozdrożu pomiędzy polami tego bogatego farmera. Nie zawiedź mnie, bo będziesz tego żałował, jasne?